Dzisiejszy dzień otwarty w parku jest organizowany przy okazji dziesięciolecia Polski w Unii Europejskiej. My pozyskaliśmy środki z Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na budowę parku, stąd też postanowiliśmy udostępnić laboratoria, które mamy, wszystkim chętnym, wszystkim tym, którzy chcą zobaczyć naukę od środka.
To jest jedno z laboratoriów, w którym demonstrujemy odnawialne źródła energii, ale odnawialne źródła energii, w których możemy wytwarzać energię elektryczną. To jest laboratorium, w którym badamy interfejsy energoelektroniczne, które umożliwiają bezpieczne wykorzystanie tej energii, które są generowane przez między innymi turbiny wiatrowe oraz instalację fotowoltaiczną, która znajduje się na dachu tego budynku.
Znajdujemy się w komorze akustycznej bezechowej. To jest unikalna komora w tym rejonie Polski. Możemy badać w, w, w tej komorze natężenie dźwięku generowanego przez, przez urządzenia. To laboratorium oprócz stricte naukowych jakby tematów, które możemy tutaj doskonale realizować, może służyć pomocniczo dla przemysłu do badania hałasu emitowanego przez urządzenia.
Jedną z atrakcji, jaką przygotowaliśmy tutaj dzisiaj na Dni Otwarte Centrum Budownictwa Zrównoważonego i Energii, jest pokaz badania emisji zaburzeń promieniowanych wykonywany w komorze bezodbiciowej. W ramach pokazu prezentujemy przebieg takiego testu na przykładzie monitora komputerowego.
To nasze dzisiejsze spotkanie jest związane z tym, żeby wprowadzić w sposób przystępny w świat nanotechnologii. A więc dzisiejsze spotkanie to było pokazanie, co się dzieje z substancją, z materią, tak, dla której zmniejszamy wymiary, czyli rozdrabniamy do coraz mniejszych cząstek, jak zmieniają się jej własności i jak możemy z tego skorzystać. Oczywiście w tej chwili współczesna nauka, rozwój techniczny pokazuje masę roz-, rozwiązań. My koncentrujemy się tylko na wybranych medycznych, a więc koncentrujemy się na pewnych rozwiązaniach dla terapii, w pewnych rozwiązaniach dla obrazowania medycznego, w pewnych rozwiązaniach dla terapii szczególnej, tak zwanej hipertermii.
Prezentujemy dwie maszyny. Jedną maszynę do pomiarów współrzędnościowych i druga to jest frezarka, która jest za mną. Jest to frezarka pięcioosiowa, która pozwala na precyzyjne obróbki elementów bardzo skomplikowanych. Wykorzystywana będzie do obróbki form, szczególnie form, matryc i materiałów trudno obrabialnych.
W tym laboratorium prezentujemy Państwu, gościom dzisiejszym, maszynę współrzędnościową w firmie Mitutoyo. No jest to typowa maszyna pomiarowa, w której mm, może mieć zastosowanie, ma zastosowanie do określania wymiarów geometrycznych różnych elementów, czyli w zasadzie może mieć zastosowanie i ma zastosowanie w przemyśle, tak? Przy kontroli jakości, czy też w inżynierii odwrotnej, kiedy chcemy, mamy bryłę, chcemy zebrać z niej wymiary i zdefiniować bryłę.
Omawiamy tutaj proces przygotowania, realizacji i weryfikacji urządzeń elektronicznych bardzo wysokiej skali złożoności. Urządzenia, które tutaj można projektować, są z, mogą być bardzo wysokiej skali złożoności i zarówno pod względem logicznym, informatycznym, jak i technologicznym. Urządzenia pozwalają na montowanie, urządzenia, którymi dysponujemy tutaj, pozwalają na montowanie układów elektroniki bardzo wysokiej skali złożoności, bardzo drobnych detali. Detale są tak małe jak przekrój przez szpilkę. To oddaje dosyć dobrze wymiar taki fizyczny tych urządzeń.
Jestem pierwszy raz, oczywiście przejeżdżałem tutaj obok, ale zawsze chciałem zobaczyć, co się znajduje w środku. No i dzisiaj jest taka niepowtarzalna okazja, więc też postanowiłem z tego skorzystać.
Generalnie to po prostu chcieliśmy przyjść tutaj, żeby naszym dzieciom pokazać, które właśnie gdzieś uciekły, yy, no, jakieś technologie i w ogóle co się tutaj dzieje. Często jest tak, że przyjeżdżają po prostu obok tego parku, widzimy, że coś się tu buduje, jakieś budynki są, tak naprawdę nie wiedzieliśmy, co tu jest.
Z kim przyszłaś tutaj do Parku Naukowo-Technologicznego?
Przyszłam z mamą i tatą.
I co do tej pory widziałaś?
Widziałam takie różne pomieszczenia, w których były takie różne rzeczy.
Przede wszystkim interesuje mnie to, jak to może być wykorzystane gdzieś w przyszłości, dlatego też podpytywałem, czy będą to jakieś zlecenia późniejsze firm zielonogórskich, które będą tutaj na przykład dawać zlecenia i będzie to produkowane.
Na razie widzę, że właśnie tutaj się większość tych budynków dopiero otwiera, jest dużo jeszcze niewyposażonych e, też pomieszczeń, ale mam nadzieję, że za niedługi czas e, jednak e, będzie tutaj więcej ludzi, więcej sprzętu i liczymy na to, że my jako studenci uniwersytetu będziemy mogli także współpracować z parkiem i na to, że park będzie współpracował też z innymi uczelniami z innych części Polski, e, dzięki czemu ten sprzęt, który tutaj na przykład oglądamy obrabiarkę, nie będzie niewykorzystany.
Park Naukowo-Technologiczny Uniwersytetu Zielonogórskiego właśnie symbolicznie otworzył się na mieszkańców i na cały region lubuski. Przed nim bardzo trudne zadanie. Ma łączyć naukę z biznesem. Tu mają powstawać innowacje, które później mają służyć rozwojowi całego regionu. Dziś widzieliśmy, że Park Naukowo-Technologiczny jest gotowy, żeby zacząć realizować to zadanie. Anna Urbańska, Telewizja Uniwersytetu Zielonogórskiego.